Po kościele wracamy do domu, jest Wigilia 2017 roku. Wigilia się rozpoczyna. Kuba jest taki coraz bardziej słaby, coraz mniej uczestniczy w tej kolacji. To co dziwne, on wtedy nie ma siły nawet rozpakować swoich prezentów. Mówi, że jest zmęczony, że boli go głowa i idzie spać. Słyszymy diagnozę: zapalenie mózgu. Z dnia na dzień wyłączają mu się kolejne funkcje życiowe. Lekarz już nie owija nam w bawełnę, już mówi po prostu, że zostały Kubie godziny życia. A ja mówię, że nie, nie, on jest zdrowy. Ja już nie słucham tego, co mówią lekarze. W imię Jezusa niech ten mózg się jego odtworzy, niech się stanie wielki cud. I budzę się, otwieram oczy i widzę, stoi przy moim łóżku ksiądz Blachnicki. Mówi mi tylko jedno zdanie. Kuba będzie zdrowy.